Komu by tu zajumać rolę? Ten wspólnik wydaje się być dobrym kandydatem.
Kluski.
O, jestem Time Lordem, ale gituwa.
Co?
Dobra, może będę przydupasem tego osobnika.
X D.
Weź się odwal, nie.
Zapraszam na morenkę.
Co on downloada robi? Download około osiem sekund się robi, przerwy mu w połowie, ciekawe czy zrobi jeszcze raz.
Męczę się, bo to jest dziadostwo.
Legitnie robi drugi raz, więc chyba jest czysty. Zmiana towaru od teraz, do tego się przykleję.
A few moments later.
Co ty chcesz? Nic, nic, nic.
No dobrze.
No i tak samo jak z tamtym robimy przerywanko.
Kto odjął mi Soul Sabera?
Czekaj, co? Drugi raz już nie zrobi, a to paruwa. Co chcesz? Co? Jesus fejkował taska. W T F, o co ci chodzi? Jakiego? Downloada. Skąd wiesz? Mam swoje sposoby, wspólniku. Mam swoje sposoby, wspólniku.
Jest fajnie, fajniusio.
Pierdzielona cenzura, mam swój sposób, wspólniku. Nieważne, po prostu wiem. No okej. Chłopie, latasz za mną jak pies na smyczy ciągle. Weź.
Daj mi spokój!
Trzeba było być cierpliwym i nie fejkować pacanie.